Czołem, Gwiezdni Obywatele, wszystkiego najlepszego na nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Czy będzie on lepszy od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Żeby się o tym przekonać, musimy przeanalizować, co wydarzyło się w ubiegłym roku i o tym dzisiejszy raport. Oczywiście z moją opinią na ten temat. Ale zacznijmy z grubej rury. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty po raz kolejny okazał się rokiem rekordowym, jeśli chodzi o przychody. Gdzieś w okolicach września nie wyglądało to dobrze, bo rok do roku mieliśmy siedemdziesiąt pięć milionów przychodów względem sześćdziesięciu sześciu w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ale przygotowane stateczki przez C I G na koniec roku przekonały graczy i tym sposobem sprzedaż głównie F osiem przyczyniła się do tego, że w październiku przychód prawie wyrównał się względem dwa tysiące dwudziestego drugiego. A bardzo udany CitizenCon chwilę później targi Intergalactic z premierami przyniosły rekordowy listopad o przychodzie dwudziestu ośmiu milionów. I to był najlepszy miesiąc w historii finansowania Star Citizen. Wartym odnotowania jest także fakt, że liczba zarejestrowanych kont w Star Citizenie przekroczyła pięć milionów. Wow! No ale co ciekawego wydarzyło się dla nas graczy w roku dwudziestym trzecim? Więc weszliśmy z patchem trzy siedemnaście cztery i pięć, która była całkiem stabilna. A do podsumowania dwadzieścia trzy pozwólcie, że wykorzystam podkład z filmiku Year in the Review, gdzie w ciągu dwóch minut C I G pokazuje, co wprowadziło. Zatrzymam odtwarzanie tego filmu na każdej kluczowej klatce, więc dla Was będzie to bardziej prezentacja, ale mam nadzieję, że się spodoba. Zaczynamy. Nowa funkcjonalność. P E S, Persistent Entity Streaming, legendarna technologia w końcu zawitała do Star Citizen i marzenia Chrisa Robertsa w końcu może się ziścić, a kubek po kawie pozostawiony gdzieś w wers będzie tam zawsze. Taka była idea, ale to właśnie ta technologia spowodowała ogromne problemy z działaniem gry. Gracze nie mogli się tygodniami zalogować do gry, nie można było przywoływać statków i wszystko generalnie wybuchło. Tutaj przypomina mi się śmieszny zarzut, który na Spektrum pojawił się ze strony C I G, że za katastrofę są winni gracze, bo wszyscy na hura weszli do nowej wersji i co gorsze, naraz zaczęli przywoływać statki. Generalnie po dziewięciu miesiącach od wprowadzenia tej technologii i bardzo wielu poprawkach można powiedzieć, że wszystko, no prawie, działa stabilnie, co jest związane z P E S. Choć ilość śmieci walających się szczególnie wokoło stacji, o które łatwo się rozbić, jest przytłaczająca. A widać, że tak czy inaczej są jakieś procesy czyszczące, bo żadna baza danych nie zniosłaby ciągłego dodawania milionów informacji o przedmiotach w grze, które gracze z pasją tworzą.
Wdrożenie silnika renderującego Gen dwanaście, tak jak ja pamiętam, miało to całkiem dobry wpływ i było sporo zachwytów, w szczególności nad wydajnością gry, gdzie okazywało się, że raptem gra zaczynała być grywalna na słabszych kartach klasy G T X. Ale jak to w C I G zmiany są ciągle i już mamy zapowiedziany nowy silnik na przyszły rok. Kontenerki. Nie była to taka nowość stricte nieosiągalna w grze wcześniej, ale trzeba przyznać, że w końcu zostało to uporządkowane i kontenerki to przechowalnia i agregacja przedmiotów, które możemy zabrać w całości, gdzieś na przykład na misję. Można je w końcu kupić w grze i są bardzo przydatne. Wcześniej przez pewnie rok, jak pamiętam, takie kontenerki były do zdobycia za pomocą niszczenia statków z jakimś czymś w inwentarzu. Były całe grupy, które trudniły się tego typu tworzeniem kontenerków, a teraz ich profesja w grze upadła. Soft Dead. Moim zdaniem bardzo dobra technologia. Polega na tym, że statki otrzymały dodatkową fazę pomiędzy funkcjonowaniem a pełnym zniszczeniem, polegającą na wprowadzeniu statku, nazwijmy to, w śmierć systemów, podczas której to gracz ma czas na ewakuację ze statku. Fajna technika, rozwija gameplay, niestety do tej technologii bardzo brakuje jednej ważnej mechaniki – spadochronów. I o ile w kosmosie, nawet korzystając z trybu Soft Dead, udało mi się wielokrotnie unikać śmierci i czasem mogłem się z innymi graczami nawet postrzelać na karabiny, to w walce w Atmo Soft Dead niewiele ratuje sytuację. Przebudowa Areny Commander. A ktoś w to gra? No dobra, z chęcią sam sprawdziłem, jak to wygląda i zmiany, które tam nastąpiły, są dobre. Choć mam wątpliwości, jak duży procent graczy z tego trybu skorzystał. Super zmiana, o której brak info na filmiku, to Master Modes, zmieniająca mechanikę walki powietrznej i za to duży plus. dwanaście nowych miejscówek dla profesji wyścigowej. Super! Tutaj jeszcze zostanie do dopracowania jakiś model współzawodnictwa, bo w tej chwili to świetnie się sprawuje do trenowania własnych umiejętności i przekraczania własnych granic. Zmiany w górnictwie zdecydowanie w dobrą stronę. W końcu pojawiają się skały przeznaczone dla pojazdów wieloosobowych czy wręcz całych grup. Dobry kierunek w celu rozwijania wieloosobowego gameplayu w tej profesji, znaczy się w górnictwie. Aktualizacja wyglądu miasta Lorwille to w zasadzie kosmetyka, choć cieszy oko i zabija karty graficzne. Nowy mody w Arena Commander, spoko. Pojawia się mechanika złomiarstwa, nareszcie, i to wprowadzona w dwóch krokach z trzema mechanikami oskurowywania, fragmentacji i dezintegracji, czyli zmiany w cenny towar R M S, bardzo duży plus. Kolejna przebudowa mechaniki cargo i jak najbardziej w dobrą stronę, o czym za chwilę. Odzyskiwanie komponentów z wraków, super zmiana, czekam tylko na uporządkowanie pewnych statków, aby przekładanie komponentów było bardziej uniwersalne. Chodzi mi tutaj na przykład o całe wieżyczki czy specjalizowane gimbale, ale plus.
I powrót do cargo. W końcu towar kupowany na outpostach ma postać fizyczną i można ten towar wyciągnąć ze statku. Pojawiają się także nowe rozmiary kontenerów wreszcie i raft będzie mógł wozić towary, no hulce także. Co więcej, w końcu statki wrogów na misjach także posiadają różnego rodzaju towary w ładowniach i to jest przyjemne. Traktor Beamy. Tutaj mamy statkowe, ale pamiętamy także o tym, że pojawi się nowy tool o trochę większej sile przenoszenia. Dobra zmiana, choć chyba nie do końca doceniana. Choć ci, którzy skurkowali statki korzystając przy okazji z Traktor Beama, będą zadowoleni. Tutaj muszę naprawdę pochwalić C I G za tą mechanikę, bo korzystanie z Traktor Beamów sprawia bardzo dużą frajdę i działa całkiem dobrze. Nowe włosy. Tam. W sumie zmiana w dobrą stronę, ale czy naprawdę nie ma nic pilniejszego do zrobienia? Chociaż bądźmy sprawiedliwi, bo te włosy to tak naprawdę mechanika, która została zaimplementowana w Star Citizen, a w zasadzie była przygotowana na potrzeby Squadrona. Tutaj jeszcze czekamy na wdrożenie na przykład tatuaży, brody czy malowania twarzy. Nowe lokacje, cała masa różnorodnych outpostów, nowe jaskinie piaskowe. Pytanie, ilu z Was było w takiej jaskini? Serafin Station. Z przykrością pożegnaliśmy Portolisa, no ale przyszła zmiana na lepsze. Z sentymentem byłem całym sercem z P O i wolałbym, aby była rozbudowana o takie funkcjonalności jak Cargo Shop czy szpital, ale rozumiem także, że P O miało spore wady, jak brak hangarów i było wykorzystywane przez grieferów. Nowe misje, choć umówmy się, że nie mamy tutaj nowych misji, tylko modyfikacji istniejących, a że to paczki do bunkra będziemy brali nie z palet, a z maszyny, do której mamy dodatkowo znaleźć kod, a to, że niby serwerownia będzie płonąć i musimy biegać, wbijać kody. Dobrze, że są te misje, ale kurczę, C I G, jestem przekonany, że stać was na dużo, dużo więcej, a nie tylko piętnaście N P C ów w nowej lokacji i maszyna do produkcji paczek. Przytłaczającą zmianą jest natomiast duże spowolnienie wzrostu reputacji, gdzie na przykład przy misjach bunkrowych osiągnięcie najwyższego poziomu będzie wiązało się z mniej więcej z moich pikselowych obliczeń, e, wynika, że to będzie około tysiąca misji do wykonania, może trochę mniej, może trochę więcej, w zależności czy wykonujemy je solo, czy w duecie, czyli lekko licząc po dwadzieścia minut na misję, zajmie nam to około trzystu do czterystu godzin, a biorąc pod uwagę jeszcze wipe'y, może się okazać, że nie uda nam się zobaczyć misji ostatniego poziomu przez wiele, wiele lat. W Klesher otrzymaliśmy drobne zmiany, moim zdaniem nic wartego odnotowania, no poza tym, że więzienie wygląda teraz na bardziej żywe, czy też wypełnione N P C-ami, także w kopalniach. Samouczek w dwóch miejscach, o jakości tego samouczka można powiedzieć tyle, że jest. Pozytywem jest okienko podpowiedzi, jakie klawisze możemy użyć w danej sytuacji.
Nowe typy misji mamy złomiarstwo Ghost Hollow, gdzie jest to po prostu nowa miejscówka stare N P C i dodatkowo maszynka, która produkuje kredyty. Jak mówiłem wcześniej, czegoś więcej od nowych misji bym wymagał. Modyfikacje misji salvage'owych oraz bunkrowych, misje Reparate on Orison. To była w sumie niezła porażka, bo wprowadzone na chwilę w patchu trzy osiemnaście szybko zniknęły i w kolejnym patchu w zasadzie ich nie było, bo okazało się, że nie działają, no a N P C ciągle pojawiają się w ścianach, a dodatkowo bliskość rozgrywki tych misji względem miasta Orison miała bardzo negatywny wpływ na wydajność. trzy dziewiętnaście one znikły i wróciły w trzy dwadzieścia jeden, ale już na nowych platformach, gdzieś bardzo daleko od miasta, co ma poprawiać wydajność komunikacji serwer-klient oraz na przyszłość. Nowe statki i według mnie najważniejsze premiery tego roku to Drake Vulture, a z nim przychodząca mechanika złomiarstwo, Hull C i cargo z kontenerami, F osiem C to jest statek, który nie powinien pojawić się w grze dla graczy, tym bardziej tylko za dolary, ale nie oszukujmy się, jest to sprzedaż, która uratowała budżet C I G w tym roku. Bez tego statku rok dwa tysiące dwudziesty trzeci nie byłby rekordowy. Argo S R V i nowe, silne traktorbimy, przepiękny Gatac Soulen, ogromne brawa dla projektantów tego pojazdu, pierwszy pojazd, w którym siedzi się plecami do dołu. Pyro pomijam, bo tego nie otrzymaliśmy do grania, co nieco zobaczyliśmy przez szybkę. Co zostało według mnie niewymienione, a czym powinni wspomnieć, to system trespassingu, czyli rozpoznawanie obcy swój w pojazdach i możliwość eliminacji wroga bez konsekwencji, jeśli ten znajdzie się w twoim pojeździe. Oraz combat logging, zdecydowanie dobry ruch w celu uratowania rozgrywki pomiędzy graczami, gdzie Alt F cztery w walce P V P był za często stosowany. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to także duże spotkania społeczności na całym świecie w ramach tak zwanego Bar Citizen. Co powiecie, aby coś takiego zorganizować w Polsce? Chcielibyście się spotkać na żywo w gronie zapaleńców Star Citizena w większej grupie? Dwa takie mikrobary udało się w naszej grupie P G G odbyć, ale ogólnokrajowe to byłoby coś. CitizenCon, pokazy, filmiki i tylko jedna rzecz zaprezentowana na tym wydarzeniu, która trafiła do P O, czyli włosy. No ale to, co zostało zaprezentowane na CitizenConie, było kolejnym kamieniem ratującym finanse C I G, aby pobić rekord roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Choć słowo ratującym jest trochę krzywdzącym, bo nawet jeśli by nie poprawili wyniku z dwudziestego drugiego roku, to przychód na poziomie gwarantowanych około stu milionów jest bardzo dobrym wynikiem. A co przyniesie rok dwudziesty czwarty? O tym postaram się opowiedzieć i pospekulować w następnym raporcie, więc nie zapomnijcie o subach. Napiszcie w komentarzach, która według Was mechanika, czy choćby pojazd lub cokolwiek, co gracze otrzymali w tym roku, znaczy w zeszłym, według Was było najfajniejszą rzeczą, która trafiła do graczy i czy bylibyście chętni na spotkanie na żywo z innymi fanami S C K w Polsce. Oczywiście przy założeniu, że macie dobry termin i nie byłoby innych przeszkód.
Pozdrawia Was Wrobski z Polskiej Gromady Gwiezdnej. Do zobaczenia w Wers w roku dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiątym czwartym.